Witam Państwa bardzo serdecznie i kolejny gość naszego gorącego studia, a jest nim pan Marcin Rola w Realu 24. Witam pana.
Kłaniam się, panie Piotrze, witam wszystkich widzów kochanych, szanownych cudownych.
Oj, nazbierało się od ostatniego naszego spotkania, nazbierało się ciekawych tematów. Ja trochę tęsknię za tym pana wizerunkiem, z tymi bujnymi, jasnymi włosami i w tym jakimś takim kosmicznym kostiumie. Co to miało oznaczać tam na konferencji Grzegorza Brauna?
Ojejku, ale to nie oglądał szanowny pan Piotr Powrotu do przyszłości?
Ach, to była ta postać tego profesora, tak? Z powrotu do przyszłości.
No, profesor Emmett Brown, no po to był też postawiony DeLorean, prawda? Ja tym DeLoreanem podjeżdżam tam pod Halę Wisła, no i mam kopertę z 19 maja, no panie Piotrze, no jak można Powrotu do przyszłości nie kojarzyć?
A ja tam, nie, widzi pan, no to tak jak człowiek jednym okiem ogląda, byłem tak zafrapowany tym pana anturażem, że pomyślałem sobie, że nie zrozumiałem dokładnie przekazu. Teraz już wiem, bardzo dziękuję. Natomiast
Następnym razem zaangażujemy pana jako Martiego McFly'a. To będzie już taki pełen komplet, dobra?
proszę bardzo, <laughs> ciekawe wyzwanie.
Dobra.
Natomiast Grzegorz Braun stał się takim naprawdę bohaterem, takim sygnalistą ostatnich dni, ostatnich tygodni, który pokazuje, otwiera Polakom oczy i pokazuje te różne bolączki, które nas trapią. Co pan myśli o tych różnych akcjach? No, w szpitalu w Oleśnicy, tej akcji z flagą ukraińską, tych jego wystąpieniach na debatach, tych antyizraelskich wystąpieniach. Czy to jest taki plan hepenerski, czy to rzeczywiście jest element programu, który Braun wziął sobie na agendę?
Myślę, że Grzegorz Braun doskonale się tutaj sprawdza, jest prawdziwy w tym, co robi, dlatego uważam, że już ma wynik dwucyfrowy przy tym, co robi. To było pięknie widać właśnie i w Oleśnicy, i to było pięknie widać, panie Piotrze, właśnie w Białej Podlaskiej, kiedy tam widzieliśmy kilka tysięcy osób, którzy skandowali. Ja uważam, że to były naprawdę historyczne sceny, ponieważ widzieliśmy już teraz nie tylko gaśnica, ale także dołączyła jeszcze drabina. Więc teraz mamy już kolejny przedmiot i to kampanijny, i PR-owy, czyli gaśnica łącznie z drabiną, prawda? Więc ja uważam, że to już się stworzyła swoistego rodzaju subkultura, ale subkultura prawdy, bo taki jest Grzegorz Braun. Zobaczmy, jak on pięknie ich tam rozkłada wszystkich na cząsteczki. No to, co zrobił z Trzaskowskim na debacie Super Expressu, to jest coś niesamowitego. Pokazał Trzaskowskiego jak w pigułce, że to jest taki emocjonalnie człowiek kompletnie zakompleksiony i niedorozwinięty emocjonalnie, prawda? Zauważmy, jak on tam zareagował, jak jakaś dziewczynka, której byśmy zabrali po prostu jakąś jej ulubioną lalkę, on nie będę odpowiadał na pana pytania, prawda? No po prostu było żenujące, żenujące. I taki człowiek pretenduje do miana najwyższego stanowiska w państwie. No ja szczerze nie chciałbym mieć tak rozemocjonowanej panienki na tym stanowisku jak Rafał Trzaskowski, szanowni państwo. I to pięknie pokazał właśnie Grzegorz Braun. Z drugiej strony pokazał tą nieprawdopodobną hipokryzję, kiedy widzimy, wszyscy tam się bujają z tym trującym żonkilem, a kiedy przychodzi na przykład kwestia rocznicowa, jeżeli chodzi o Wołyń, to nikt kwiatu lnu nie przywdziewa oprócz nas, polskich patriotów, mediów niezależnych, prawda, kwiat lnu, prawda, czyli piękno, spokój, harmonia, pokój, bo to symbolizuje kwiat lnu. A z drugiej strony mamy żonkil, który jest rośliną, jak doskonale wiemy, trującą. To też takie dość znamienne, prawda, że akurat to sobie wybrali jako swoje logo wiadoma nacja. Myślę, że już skończmy z tymi bredniami. Polacy już się wybudzili, przynajmniej duża część Polaków się wybudziła z takiego bełkotu pseudoantysemityzmu, prawda, że ojej, nie wolno, nie wypada. Nie, właśnie wypada. Właśnie mówmy o sprawach polskich, mówmy o polskiej suwerenności, polskiej niepodległości i to w mojej opinii genialnie wykonuje Grzegorz Braun. Dlatego tak mu idzie poparcie do góry.
Zgadzam się z panem. Braun doskonale trafia w te bolące miejsca. Bez cienia poprawności politycznej wali prawdą po twarzy i trafia w te bolące miejsca, takie jak właśnie, powtórzę, szpital w Oleśnicy, sprawa morderstw dzieci, inaczej tego nie nazywajmy, sprawa tej drabiny i ściągnięcia ukraińskiej flagi, której nikt obecności tam nie potrafił uzasadnić, bo to było bezprawne. To jest i tutaj autorytetem swoim nawet Leszek Miller potwierdził, że Braun właściwie wykonał dobrą robotę.
Tak jest. Mhm.
No i sprawa tych debat, gdzie znowu chłoszcze, no bez żadnego cienia litości, ale chłoszcze tych, którym chłosta się należy. Pan mówi o tych żonkilach. No tak, to jest jednak znowu symbol obcego państwa, z całym szacunkiem dla ofiar Holokaustu, z wielką delikatnością do tego tematu, no ale jednak mówmy prawdę. Mówmy prawdę, jak wtedy było i to jest mocne.
No, panie Piotrze, ale no teraz Izrael, państwo Izrael dokonuje ludobójstwa, hekatomby, prawda? Dokonuje eksterminacji narodu palestyńskiego.
Tak, tak.
O tym trzeba mówić. Zauważmy, że cały świat o tym milczy. No to jakimi byśmy byli chrześcijanami, katolikami, gdybyśmy o tym po prostu nie mówili głośno. Grzegorz Braun, tak samo jak my, mówi o tym głośno. Porusza tematy eurokołchozowe, porusza tematy ograniczenia suwerenności i niepodległości państwa polskiego i po prostu ludzie to widzą. W końcu ktoś z jajami się trafił i po prostu ten cojones swoje pokazuje nie tyle fizycznie, to także przede wszystkim intelektualnie, no bo z całym szacunkiem, ale tam większość tych zawodników, pretendentów to nie ma podjazdu też intelektualnie do Grzegorza Brauna.
Tak jest, bezkompromisowość. Wyjątkowo wyjadamy sobie tutaj z dziobków. <laughs> No ale to niech to będzie taka przeciwwaga do czego? Właśnie, bo armie Goga i Magoga jednak pozostają aktywne. Czy nie uważa pan, że ta cała taka zintensyfikowana akcja, że niby społeczeństwo jest coraz bardziej agresywne, że atakuje lekarzy, pokazuje się przypadki ataków na lekarzy, nagle w tak dużej ilości. Co się zmieniło w ostatnich miesiącach, że media nagle pokazują taką niestabilną emocjonalnie, agresywne społeczeństwo polskie? Czy nie uważa pan, że ta akcja medialna, że ta propaganda, bo tak to trzeba chyba powiedzieć, bo ja nie ufam temu przekazowi, zmierza do tego, żeby w pewnym momencie wystąpić przeciwko takim jak Grzegorz Braun osobom, które tutaj, jak mówię, głoszą prawdę i nie zważają na te różne liberalno-lewicowe przesądy, i żeby ich unieszkodliwić i mieć do tego narzędzia, mieć do tego pretekst.
Ale oczywiście,
Tak mi to trochę pachnie.
ale panie Piotrze, to jest oczywista ustawka i to dobitnie pokazuje sytuacja, kiedy Barbara Nowacka, ministra nieuki obecna, prawda, czy ministerka, nie wiem, kim ona tam się poczuwa teraz, wyzywa Polaków od polskich nazistów i tutaj nie ma, nikt z tego nie robi tytułu żadnego tak naprawdę ajwaj, a kiedy Braun przytomnie pokazuje tą hipokryzję a propos Izraela, prawda, no to to już jest wielkie ajwaj, już prokuratura, już Bodnar się nagle budzi, tak? Czyli co, Polaków można wyzywać od nazistów, a nie można powiedzieć prawdy o tym, co się dzieje teraz w tej chwili w Palestynie, że Izrael dokonuje ludobójstwa na skalę nieprawdopodobną, szanowni państwo, tak? To jest jedna sprawa. Dwa, przecież ten cyrk z lekarzami jest od kilku lat. No z całym szacunkiem, ale to lekarze sami sobie są winni. To, co robili przez ostatnie kilka lat a propos bezprawnej antynaukowej segregacji sanitarnej, sami są sobie winni. To, co teraz robią mainstreamowe media a propos tego, żeby tutaj, wiecie, takie podprogowo dać niby znać, że to, co się wydarzyło w Krakowie, czyli zabójstwo tego lekarza, niby gdzieś tam ma coś wspólnego z tym, co się wydarzyło w Oleśnicy, jest zwyczajnie obrzydliwe. Tam wchodzą te wątki jakieś przede wszystkim też psychiczne tego człowieka. Ten człowiek miał jakieś problemy ze sobą, ten, który go zamordował w służbie więziennej, więc no, zobaczcie, jeszcze nie znają śledztwa, jeszcze śledztwo nie ruszyło, a już taki skowyt, takie brednie, taka dezinformacja w takim najgorszym, obrzydliwym izraelsko-ruskim stylu, więc to jest potworne, panie Piotrze.
Wie pan, ja tu powiem coś intymnego, żeby jeszcze wzmocnić ten temat. Mój ojciec świętej pamięci miał taką dosyć poważną operację. I po tej operacji, po długiej narkozie, nie był sobą. Był po prostu, też był po prostu agresywny, ofensywny wobec personelu.
Mhm.
Oczywiście nie na taką skalę, żeby jakoś mógł im zrobić krzywdę. Natomiast leki zadziałały na niego w taki sposób, mojego ojca, że nagle stracił kontrolę nad swoimi reakcjami.
Nad swoją delikatnością, którą miał w sobie wrodzoną.
Mhm. Ale mówię, no panie Piotrze, no czekamy na śledztwo, no bo tam wchodzą też wątki jakieś matrymonialne, prawda?
I to jest dzień, i to jest chleb powszedni lekarzy. To widzimy na co dzień, prawda? Ja tylko chcę powiedzieć, że to jest dzień, chleb powszedni lekarzy, że to się dzieje na co dzień.
Tam wchodzą jakieś wątki. Mhm.
I nie wierzę w to, że nagle, bo z jakiego powodu nastąpiła taka agregacja, takie nasilenie tych różnych incydentów.
Nie, dla mnie to jest typowa ustawka. To jest typowa ustawka, tym bardziej wczoraj, to co się wydarzyło w Rumunii, czyli wygrywa praktycznie w cuglach prawicowy uniosceptyk, euroentuzjasta, no bo euroentuzjasta to jest ktoś, kto kocha Europę, prawda, ale uniosceptyk, czyli to jest, to my jesteśmy uniosceptykami, prawda, czyli nienawidzimy marksizmu, jesteśmy przeciwni komunistom, prawda, i totalitaryzmu, które szerzy obecna antyeuropejska Unia Europejska, prawda? Więc w Rumunii, zobaczcie, już kolejny raz zostały wybory sfałszowane, skasowane. Sąd Najwyższy powiedział, że to było kompletnie bezprawne to, co zrobiono w Rumunii. I teraz znowu wygrywa 40 ponad procent kandydat z naszej bańki, więc oni się ewidentnie tego boją i być może, że szykują nam tutaj drugą Rumunię, panie Piotrze.
No, pan Donald Tusk podczas wizyty swojej obecnej w Holandii powiedział wyraźnie, to jest ciemna chwila dla Europy, musimy podjąć walkę. Z kim walkę? Walkę o nasze wartości, o nasze zasady. Jakie tam oni mają wartości, <laughs> jakie oni mają zasady. No więc to już widzimy, prawda?
Radykalne antywartości.
Więc to jest zapowiedź.
My walczymy o Europę, oni walczą o swoje stołki i o Unię. Oni walczą o antywartości unijne, my walczymy o wartości europejskie.
Tak, bo żadni to, bo wiadomo, że eurokraci to żadni demokraci. Tam nie ma demokracji, to każdy, kto zna system Unii Europejskiej, wie, że decydują obligatoryjnie, no tutaj jakieś układy partyjne, ale nie mające nic wspólnego z głosowaniem, z wyborem.
Oczywiście. Skąd? Komisarz.
To pan Dobromir Sośnierz doskonale w trakcie swojego pobytu w Europarlamencie nam przedstawiał, także natomiast ja bym przestrzegał pana przed takim jeszcze triumfalizmem, bo to jest dopiero pierwsza tura, te 40% pana Simona, to jest dopiero pierwsza połowa meczu.
No ale tendencja no jest jaka jest, panie Piotrze, więc ja wątpię, że tutaj się cokolwiek tak naprawdę zmieni. No, ja osobiście uważam, że jeżeli miałoby się zmienić, to tylko na korzyść pana Simiona. Tak to przynajmniej liczbowo wygląda w tej chwili.
Tak byśmy chcieli. No a tymczasem oprócz tych działań takich, mówię, przygotowujących, takiej podgotowki, mówiąc językiem militarnym, no to też mamy do czynienia z oficjalnym oświadczeniem pana Bodnara, ministra sprawiedliwości, który mówi tutaj wprost, że prokuratura zajmie się i ukróci.
Zobaczymy, zobaczymy.
Sugeruje, że jakieś aresztowanko jest w domyśle, jak tylko, to za parę dni się wydarzy, jak tylko Parlament Europejski zdejmie immunitet z pana Grzegorza Brauna. A zatem być może będziemy mieli kolejnego więźnia politycznego w Polsce.
Mhm. No to tylko przysporzy jeszcze więcej entuzjastów i zwolenników Grzegorzowi Braunowi, no jeżeli oni tego faktycznie chcą. Ja się jednak trochę teraz obawiam, bo to, co się wydarzyło w Mrągowie, czyli zaatakowanie jednego z działaczy rozwieszających plakaty starszego pana nożem tam w Mrągowie przez najprawdopodobniej zwolennika Rafała Trzaskowskiego, bo wcześniej ten człowiek otrzymywał groźby, zresztą to trafiło na policję i ten pan został ugodzony, czy tam jakieś szturchaniny doszło, że dokładnie nie wiem, bo mnie tam nie było, ale na pewno został ten pan starszy emeryt poturbowany. Jeżeli dochodzi już, szanowni państwo, do tego typu działań, to ja no powiem szczerze, boję się, że oni się posuną do jeszcze gorszych działań. Tutaj naprawdę ja bym ostrzegał Grzegorza Brauna, żeby też fizycznie zwyczajnie był chroniony, ponieważ mogą mu zrobić zwyczajnie krzywdę, bo ewidentnie widać, że część ta nasza się bardzo mocno budzi. Ludzie ewidentnie chcą tej prawdy, chcą mieć męża stanu, a nie kolejnego jakiegoś antydemokratycznego, antypolskiego, antypaństwowego flućka, takiego jak Trzaskowski, czy tam inni kandydaci, więc ja się po prostu boję, że może tutaj dojść do wielkiego cyby tak naprawdę, bo widzimy, do czego prowadzi tylko ten ich hejt, ta nienawiść. A co to, mało wariatów w Polsce, jest jakichś ubeków z bronią palną, więc kurczę, ja bym oczywiście nie chcę straszyć, ale to, co się wydarzyło w Mrągowie, pokazuje, że tendencje są no, straszne, że oni się po prostu boją się i nie wykluczałbym, że posunęliby się do ostateczności. Ja tylko ostrzegam.
No, pan Grzegorz Braun to twardy zawodnik, myślę, że...
To prawda, ale lepiej uważać, lepiej dmuchać na zimno.
Ale też myślę, że z całym szacunkiem dla niego on nie jest jeszcze tak groźny, bo wydaje się, że ciągle w sondażach to za mało czasu, żeby stał się ich liderem.
Ale nie patrzmy na sondaże, nie patrzmy na sondaże, panie Piotrze.
Myśli pan, że oni wiedzą więcej?
Spójrzmy sondażem, zobaczmy. Oj, myślę, że tak. Zobaczmy, ile osób przychodzi na spotkania Mentzena czy Brauna i porównajmy sobie ze spotkaniami Trzaskowskiego. To widzimy z lotu ptaka bardzo często, jak są te zdjęcia robione. Tu mamy na przykład u Mentzena czy u Brauna kilka tysięcy osób, pełne place ludzi, pełne place ludzi. A u Trzaskowskiego tam raptem, nie wiem, kilkadziesiąt, kilkaset osób, dobra taka zbitka dla TVN-u, więc no, ja uważam, że oni wiedzą więcej i się tego naprawdę boją.
No, nie chciałbym, żeby pan miał rację, a tymczasem nie tylko na pana Brauna wystawiono tą armatę.
Też bym nie chciał, też bym nie chciał.
Była też ostatnio taka ustawka mediów głównego nurtu ze zwolennikiem PiS, panem Stanowskim na czele. Z całym szacunkiem dla jego wyborów politycznych, rozumiem, że można po prostu mieć takie poglądy i być publicystą. Natomiast no, chodzi mi tutaj o jego stosunek do pana Maciaka i ten incydent w studio kanału Zero, moim zdaniem skandaliczny, gdzie zaprosił człowieka, który jest równoprawnym z innymi kandydatem na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, który zebrał 100 tysięcy podpisów i potraktował go jak, no nie wiem, jak jakiegoś żulika, prawda, natręta, który,
Oczywiście. Żeby nie było, panie Piotrze, mówię, nie lubię Maciaka, nie lubię Maciaka. Miałem z nim nawet spory sądowe, ale no sorry, zebrał gość 100 tysięcy podpisów, należy mu się jak psu buda raz występ we wszystkich debatach, tak samo Telewizja Republika postąpiła przecież tak samo, że go nie wpuściła. Słyszę, że teraz też Polsat nie wpuszcza go na kolejną debatę. To jest po prostu żenada, to są antydemokraci, więc oni niech sobie nie wycierają swoich gęb demokracją, bo to nie są żadni dziennikarze, tylko zwyczajni propagandyści. Facet zebrał 100 tysięcy podpisów, należy mu się występ w każdej możliwej debacie, więc niech oni nie mówią, że są dziennikarzami, że są mediami jakimiś, to są zwyczajni propagandyści, obrzydliwi manipulatorzy, czy to z Polsatu TVN-u, czy z TVPO, czy z Republiki, wszystko jedno. Facet zebrał 100 tysięcy podpisów, został zarejestrowany przez PKW i mówię to serio, nie pałam do niego sympatią, ale nigdy w życiu nie odwaliłbym takiej akcji, jak odwalił Stanowski, co było żenujące, żałosne, co zresztą pokazali sami jego widzowie w tych komentarzach, no bo to po prostu było głupie, co on zrobił, tak? No takie małe, takie po prostu słabe, no to jest pokazane, że mamy do czynienia z zwykłymi antydemokratami, więc po cholerę oni tu się biorą za jakieś wybory, po cholerę oni tu się biorą za jakieś debaty, skoro nawet nie potrafią się normalnie jak ludzie zachować, no.
no wie pan, Maciak tego nie powiedział, natomiast no, domniemuje dziennikarz, że on jest zwolennikiem opcji prorosyjskiej. No ale tak, ja to powtarzam i proszę bardzo, piszcie państwo w komentarzach, jeśli nie zgadzacie się ze mną, no ale jest partia proniemiecka wyraźnie, partia związana z Niemcami, to jest Platforma Obywatelska i to nie ma żadnych wątpliwości. Chyba nikt nie ma żadnych wątpliwości co do tego.
Rosyjska też, no.
Jest partia proamerykańska i proukraińska, to jest Prawo i Sprawiedliwość. I oni też <laughs> do tego się absolutnie przyznają i chyba nikt z naszych widzów nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Okej, no, są zwolennikami silnego związku Polski z Ameryką i jakiejś takiej, być może my byśmy to skrytykowali, jakiejś takiej dużej otwartości na Ukrainę i wszystkie jej interesy w naszym kraju. No to to jest Prawo i Sprawiedliwość. No i co? Jest partia, no nie ma partii, tak? No jest jakaś myśl o tym, czy jakaś myśl w ogóle na ten temat, żeby w jakiś sposób normalizować stosunki z Rosją. I przynajmniej, no tak jak chce Trump, przynajmniej no, prewencyjnie nie stosować wobec nich jakichś działań groźnych czy jakichś działań, prawda, agresywnych. No i co? Czy to jest jakiś problem?
Bo nie rozumiem.
No dla tych antydemokratów jest.
Czy Polska prowadzi jakąś wojnę z Rosją, a na przykład z Niemcami nie? No myślę sobie, że gospodarczo mamy takie same problemy z Rosją, jak i z Niemcami. Myślę, że tak samo Amerykanie wymagają na nas pewne rzeczy, jak wymaga na nas, czy być może chce, bo takich przesłuchów nie ma, ale mogłaby wymagać na nas, wymóc na nas Rosja. No więc czy pan to rozumie? Jak pan to wytłumaczy?
Kompletnie tego nie rozumiem, to jest dla mnie bełkot. Mówię, nie pałam do Maciaka sympatią, no on zawsze był prorosyjski, nigdy się z tym nie krył. Ja mu nigdy nie zapomnę tych jego głupawych wypowiedzi w czasie segregacji sanitarnej, tego, że on chciał zamykać Polskę i robić różne głupie rzeczy. To różne głupoty ten człowiek wygadywał. Ja też mam różne swoje głupie wypowiedzi na koncie, no nie oszukujmy się, w takim żyjemy świecie, jesteśmy osobami emocjonalnymi. On nigdy się nie krył z tym, że jest prorosyjski, prawda? Nie oszukujmy się, cały świat nogami przebiera, a w szczególności państwa europejskie, żeby robić biznesy z Putinem. Calutki praktycznie świat oprócz Brytoli, tak naprawdę, którym na rękę jest, żeby tam cały czas ginęli Ukraińcy. Najlepiej, żeby ta wojna trwała do ostatniego Ukraińca, prawda? Donald Trump to normalizuje i cały świat już nogami przebiera, by robić biznesy z Putinem, a nasi zdrajczykowie, szanowni państwo, no chcą, byśmy byli na wojnie, prawda? Byśmy byli na jakimś froncie donieckim czy ługańskim. My mówimy absolutnie nie. Tusk niech sobie z synkiem idzie z żonką, Morawiecki też sobie idzie z synkiem i żonką, bo to nie jest nasza wojna, nigdy nie była. I te stosunki, no z całym szacunkiem, ale co, no oni co, zniknie nagle Rosja z globu ziemskiego? No nie, no z kimś będą się musieli dogadać, z kimś te traktaty pokojowe będą musieli podpisywać. No a z kim innym jak nie z Putinem? Meloni, Macron, Scholz, cała ta wataha antyeuropejska przede wszystkim no, już nogami przebiera, nieoficjalnie biznesy kwitną, Rosja rozkwita gospodarczo, cały system ich gospodarczy jest przekierowany na system wojenny, prawda? Przecież wszyscy tam robią kasę, wszyscy tam robią kasę na razie nieoficjalnie i wiadomo, że nie mogą się doczekać tego, żeby robić po prostu oficjalnie. A w Polsce jest najdroższy prąd, najdroższa benzyna, najdroższy gaz, etc., etc. To jest zdrada stanu, szanowni państwo, i ja zawsze powtarzałem, że powinniśmy robić tak samo jak Orban, polityka wielowektorowa, zauważcie, co robi Orban. Orban gada i z Żydami, i z Chińczykami, i z Amerykanami, i z Ruskimi, i ze wszystkimi tak naprawdę, szanowni państwo, i na tym bardzo mocno Węgry, małe państwo, ale zobaczcie, jak korzysta właściwie stało się już dzięki Trumpowi takim liderem europejskim. Dlaczego to nie mogła być Polska? No dlaczego? No bo jednak Polacy wybierają idiotów i zdrajców polskiej racji stanu i polskiego interesu narodowego do władzy. Ja zawsze podkreślam, że powinniśmy być propolscy, a nie prorosyjscy, proukraińscy, prożydowscy, proniemieccy czy proamerykańscy. Nie, propolscy. Musimy patrzeć wyłącznie na polski interes narodowy, czyli to, co nam się w danym momencie opłaca. A w tej chwili Polakom się w danym momencie opłaca całkowity pokój.
I dlatego ja sobie tak myślę na własny użytek, że taka prorosyjska partia, do której ja bym się nigdy nie zapisał, ale taka prorosyjska partia byłaby dla polskiego rządu wygodna, bo byłaby takim, powiedzmy, taką platformą do kontaktu nawet.
Ale ona już jest przecież, no Tusk zna bardzo dobrze Władka Władimirowicza, Sikorski sobie jarał szlugi w Łazienkach Królewskich z Ławrowem, prawda? Wiadomo, że robią z siebie teraz publicznie idiotów, ale jednak panowie się znają, no szanowni państwo.
No to prawda, natomiast
No, nie ma bardziej prorosyjskiego chyba polityka niż Donald Tusk, no z całym szacunkiem, no.
no ale właśnie tutaj z Maciakiem walczą o palmę pierwszeństwa w tej prorosyjskości i oni chcieliby mieć monopol na te kontakty i na ten serwilizm.
No to niech Maciak się zapisze do Platformy Obywatelskiej, no to tam się znajdzie jak ryba w wodzie.
A właśnie, a zamiast zapisać Maciaka do PO, to propisowski dziennikarz pan Stanowski, no właśnie go w taki, a nie inny sposób ustawia. Z całym szacunkiem do PiSu, do Platformy i, drodzy Państwo, do innych partii, których ja osobiście tutaj nie postponuję, a jedynie no, staram się jakoś to wszystko opisać, tak żeby to było zrozumiałe. Bardzo panu dziękuję. Wiem, że było trochę nudno, bo za bardzo się zgadzamy w tych poglądach, panie Marcinie, no ale trzeba popracować nad następnymi programami, żeby ten nasz dialog był bardziej pieprzny i troszeczkę, żebyśmy się jednak pokłócili.
Było prawdziwie, prawdziwie. To zaczniemy jakoś tak, mówimy się wcześniej, że ja albo pan mnie obrazi i będziemy potem sobie, będziemy tam sobie odbijać piłeczkę.
O!
Może być?
Obrażę i pojedziemy już osobiście po różnych tematach tam prywatnych.
Dobrze.
Wszystkiego dobrego.
Dobrze, dobrze.
Naszym gościem był pan Marcin Rola.
Tak.
Ja państwu bardzo dziękuję.
<laughs> Wszystkiego dobrego. Z Panem Bogiem, najlepszości.
Zostańcie proszę z naszym kanałem.